iPhone 11 kosztuje w tym momencie praktycznie tyle samo, co ubiegłoroczny iPhone XS. Tak więc zasadne wydaje się pytanie, który z tych modeli opłaca się bardziej w danej chwili kupić. No i właśnie na to bądź co bądź trudne pytanie będę się starał w tym materiale odpowiedzieć. Zaczynamy! Zacznijmy od tego, że iPhone 11 to najnowszy model, ale spozycjonowany jako ten podstawowy iPhone. Z kolei iPhone XS ma już rok na karku, no ale to był ten model top of the top, ten najdroższy iPhone, a nie biedofon, czyli iPhone XR. Więc no tutaj zasadnym się wydaje pytanie, który telefon warto kupić. Czy ten nowszy, ale nieco z niższej półki, czy ten z wyższej półki, ale nieco starszy. Pierwsza różnica to design i ergonomia. No niestety tutaj iPhone XS zdecydowanie wygrywa, gdyż ma on ekran o przekątnej 5,8 cala, z kolei iPhone 11 ma 6,1 cala, no czyli jest o 1/3 cala większy, ale to by nie była wada, gdyby te telefony miały równe ramki. A niestety przez różnicę w technologii wykonania wyświetlacza iPhone 11, tak samo jak ubiegłoroczny iPhone XR, no niestety te ramki musi mieć dużo większe wokół ekranu. Naprawdę, gdy wziąłem iPhone'a 11 do rąk, zresztą tak samo jest z iPhone'em XR, ale już zapomniałem o tym, jak on leży w dłoni, to miałem wrażenie, że tak naprawdę wziąłem patelnię. W sumie kolor też się zgadza, bo jest nowy kolor, fioletowy i właśnie w sumie nad nim się zastanawiałem, ale naprawdę to leży w dłoni jak paletka ping-pongowa albo jak patelnia. Jeszcze tu powinienem mieć naklejkę Apple'a, bo iPhone'a XS rzeczywiście można nazwać bezramkowym, ale pół żartem, pół serio, mam wrażenie, że iPhone 11 jest wśród wszystkich na całym rynku, nie tylko Apple'owych, ale wśród wszystkich smartfonów o bezramkowym designie, smartfonem, który ma te ramki największe. Na korzyść 11 jest jednak to, że wodoodporność jest tu dużo lepsza, ma bardziej zabezpieczoną obudowę i nie tylko jeśli chodzi o wodoszczelność, która teraz ma lepsze certyfikaty, no możecie być bardziej spokojni, jeśli na przykład chcecie z tym iPhone'em nurkować nawet, ale równocześnie szkło jest dużo wytrzymalsze, więc jest szansa, że tak szybko się ten smartfon nie stłucze. Tak jak już wspomniałem, większe ramki w iPhone 11 i dużo gorsza ergonomia jest spowodowana technologią wyświetlacza, bo zarówno ubiegłoroczny iPhone XR, jak i tegoroczny iPhone 11 mają tradycyjne ekrany LCD, no, które mają swoje zalety, mają swoje wady, no ale jednak technologia OLED znana z iPhone'a tegorocznego Pro i ubiegłorocznego XS, no to jest jednak coś zupełnie innego. I właśnie to pociąga za sobą fakt, że ramki wokół OLEDa mogą być dużo cieńsze niż wokół na przykład takiego iPhone'a 11, który tego OLEDa nie posiada. Ale to nie jedyna różnica, bo XS posiada również znacznie wyższą rozdzielczość, więc połączenie technologii OLED z tą rozdzielczością no totalnie miażdży tegoroczną jedenastkę.
Ale jedenastka na pewno ma również swoje zalety i to nie byle jakie, bo w kwestii fotograficznej moim zdaniem ubiegłoroczny iPhone XS jest totalnie przez nią zmiażdżony. Już Wam tłumaczę dlaczego. Oba smartfony mają podwójny system aparatów. Mamy różne ogniskowe, ale jednak sprawa wygląda nieco inaczej w ubiegłorocznym XS-ie i w tegorocznej 11, bo w iPhone'ie XS było tak, że jeden obiektyw jest tradycyjny, no czyli Apple to nazywa szerokokątnym, a drugi to teleobiektyw oferujący dwukrotne przybliżenie optyczne. Z kolei w tegorocznej 11 drugi obiektyw zadebiutował, ale nie jako teleobiektyw, tylko jako obiektyw ultra szerokokątny. Czyli mamy dwukrotny zoom, ale dwukrotne oddalenie, a nie przybliżenie. I ja twierdzę, że to jest coś dużo lepszego i coś, co w praktyce będzie się przydawało w dużo, dużo większej ilości sytuacji niż zoom zbliżający. Dlaczego? Ano dlatego, że iPhone to jest ten aparat, który mamy zawsze przy sobie, który służy nie wszystkim do robienia artystycznych zdjęć, jakichś krajobrazów i wyrażania siebie. Do tego, nie wiem, profesjonaliści używają na przykład lustrzanek, tylko bardziej do uchwycenia tej chwili, na przykład sfotografowania, nie wiem, jakiejś uroczystości rodzinnej w domu, czy zrobienia portretu bliskiej osobie. Dużo zdjęć jest bardzo wykonywana w pomieszczeniach, tak mówią statystyki. No i właśnie tutaj ten szeroki kąt perfekcyjnie się przyda. Szeroki kąt jeszcze bardziej przyda się w wideo, a to dlatego, że iPhony niestety bardzo wideo kropują. Czyli jeśli zdjęcie robimy o danym kącie, no to wideo to jest taki wycinek ucinający górę i dół zdjęcia i po prostu w, nie wiem, małym pomieszczeniu to wideo jest strasznie zoomowane, przynajmniej tak się wydaje. A to wszystko dlatego, że jest stabilizacja, która dosyć mocno ten obrazek musi wykropować, żeby tam algorytmy wszystko ustabilizowały. No i właśnie, teraz jak włączymy szeroki kąt, no to mimo tego kropu, który daje tryb wideo, dalej będzie to sensowne i dalej będziemy mogli na przykład w pomieszczeniach nagrywać. Więc w przypadku nagrywania filmów szeroki kąt jest moim zdaniem zbawieniem. Dodatkowo, jeśli chodzi o tryb portretowy, który jest obecny w obu smartfonach, to w tym przypadku ten dodatkowy ultra szerokokątny obiektyw również jest moim zdaniem zbawieniem, gdyż w ubiegłorocznym iPhone'ie XS tryb portretowy, czyli takie coś, że po prostu mamy tło za daną osobą lub obiektem rozmazane, wymagał aktywowania teleobiektywu. Czyli żeby zrobić komuś zdjęcie z rozmazanym tłem, musieliśmy po prostu się dwukrotnie dalej oddalić, bo nawet jeśli tego nie chcieliśmy, no to niestety iPhone przełączał się w tryb teleobiektywu i tylko z daleka mogliśmy zrobić portret z rozmazanym tłem. A w tym przypadku rolę tego teleobiektywu pełni po prostu ten domyślny, zwykły aparat.
Bo mamy również dużo szerszy kąt, więc możemy po prostu zrobić zdjęcie z rozmazanym tłem, nie oddalając się, nie teleobiektywem, tylko w zwykłym trybie z normalnej odległości. Ale z tego, co udało mi się zaobserwować, bawiąc się kilkadziesiąt minut iPhone'em 11, to niestety nie działa to tak dobrze jak w iPhone'ie XS, a przynajmniej pod tym względem, że w iPhone'ie XS, kiedy na przykład płynnie podczas nagrywania zoomujemy, to to przeskoczenie między pierwszym obiektywem a teleobiektywem jest praktycznie niewidoczne. A w tym przypadku, no niestety może to kwestia jeszcze niedopracowania, może w aktualizacji to poprawią, ale wyraźny przeskok widać. I w balansie bieli, i w jasności, no nie jest to takie ultra smooth, do czego przyzwyczaił nas Apple. No ale może to kwestia tego, że dopiero co była premiera. Genialną sprawą jest z kolei szersze selfie. No bo gdzie wykorzystać szeroki kąt najlepiej, jak właśnie nie robiąc zdjęcie z ręki? No teraz po prostu bez problemu, nie męcząc tej ręki, nie wyciągając jej na kilometr, możemy ująć naprawdę dużo osób, co jest super. Dodatkowo, jeśli trzymamy iPhone'a pionowo i damy go w poziom, to właśnie ten tryb szeroki włączy się automatycznie, ale oczywiście, jak teraz widzicie, można to również zrobić manualnie. Chociaż troszkę to się przycina, animacja zmiany wąskiego kąta na szeroki, co również mnie trochę dziwi. Ale wielką zaletą w stosunku do iPhone'a XS, naprawdę dużą sprawą, jest tryb nocny. Tego w iPhone'ach brakowało i flagowce z Androidem niektóre już to miały. No i teraz iPhone 11 po prostu automatycznie wykrywa, że jest ciemno i automatycznie robi zdjęcie w tak zwanym trybie nocnym. I to polega na tym, że sztuczna inteligencja robi po prostu wiele różnych zdjęć z różnymi czasami naświetlania, łączy odpowiednie ich fragmenty, wszystko stabilizuje, ucina rozmyte elementy i tworzy wynikowe jedno ładne, jasne zdjęcie. Więcej na ten temat, jak to działa, opowiadałem w materiale o fotografii obliczeniowej, czyli moim zdaniem przyszłości w ogóle całej branży fotograficznej. Do materiału Was odsyłam. No i właśnie tutaj to jest nowy level tej fotografii obliczeniowej, tylko że cholera jasna, to nie jest nic hardware'owego. To wszystko przelicza procesor, to są wszystko algorytmy, to jest wszystko sztuczna inteligencja. Więc to, że ten tryb nocny jest wyłącznie w iPhone 11, to jest, <laughs> powiedzmy, że chamstwo Apple'a i zmuszenie ludzi do kupienia nowego sprzętu, zachęcenie w ten sposób, bo bez problemu, wystarczą dobre chęci, można byłoby ten tryb zaimplementować spokojnie do iPhone'a XS, a nawet do nieco starszych modeli, które mają też chip, procesor wspierający sztuczną inteligencję. Bo, no tak jak mówiłem, hardware'owo te aparaty, matrycowo, obiektywowo bardzo mało się różnią. No ale niestety Apple zdecydował tak, że tylko iPhone 11 otrzyma ten tryb nocny. Tak więc jeśli robicie zdjęcia w nocy, no to iPhone 11 totalnie zmiażdży iPhone'a XS. iPhone 11 to również mały krok naprzód, jeśli chodzi o wydajność, bo mamy tutaj chip Apple A11.
W XS-ie był Apple A12, co zrozumiałe, bo różnica jest jednej generacji, ale A12 była tak horrendalnie wydajna, że po prostu skok w stosunku do A12 już jest tak naprawdę nieduży. I jakby te chipy będą super wydajne przez wiele, wiele lat. I w praktyce praktycznie ciężko zaobserwować jakąkolwiek różnicę, więc tym się absolutnie nie kierujcie. Większa różnica to z kolei wydajność energetyczna, bo po pierwsze nowy chip jest trochę bardziej energooszczędny, a po drugie bateria jest dużo większa. Tak jak mówiłem, ta ergonomia, obudowa jest gorsza, bo jest dużo większa, masywniejsza, ale przynajmniej mamy tam dużo większe ogniwo. I jest na tyle większe, że różnica będzie wynosiła nawet kilka godzin. Już ubiegłoroczny iPhone XR miał dużo, dużo lepszy czas pracy niż iPhone XS, no i teraz zostało to pociągnięte jeszcze dalej i ten smartfon ma wydajność energetyczną jeszcze o godzinę lepszą niż ubiegłoroczny model. Także jeśli zależy Wam na bezkompromisowym czasie pracy na baterii, zdecydowanie 11 będzie znacznie lepsza niż ubiegłoroczny XS. No i 3D Touch, nieszczęsny 3D Touch, bo okazuje się, że Apple rezygnuje z tej technologii, która według mnie jest jedną z największych innowacji tej firmy wprowadzoną w ostatnich latach. No i iPhone XS jeszcze 3D Touch miał, a iPhone 11 już 3D Toucha nie ma. Także podsumowując, iPhone 11 ma zdecydowanie lepszy układ aparatów. Myślę, że znajdzie po prostu więcej zastosowań w takim codziennym zastosowaniu. Ma tryb nocny, ma slowfie, kilka nowych bajerów, mimo że hardware'owych innowacji nie jest wcale tak dużo. iPhone XS z kolei jest elegantszy, ma dużo, dużo lepszą ergonomię, mieści się normalnie w kieszeni, da się go o dziwo obsługiwać jeszcze jedną ręką i przede wszystkim ma dużo, dużo lepszy ekran. No bo iPhone 11 już niestety bezramkowym nazywać się moim zdaniem, no tak troszkę naciąganie da. Moim zdaniem to nie jest już smartfon bezramkowy. No i co? To by było na tyle. Zachęcam do dyskusji w sekcji komentarzy, którego iPhone'a Wy byście wybrali. No bo ja chciałem kupić 11, ale jednak stwierdziłem, że to jest zbyt patelniowaty design, więc na razie nie kupiłem żadnego. I szczerze mówiąc waham się między XS-em a 8, wyobraźcie sobie. Nie wiem, napiszcie też, co o tym sądzicie, bo 8 jest teraz w cenie około 2000 zł, ma Touch ID, jest malutka, zgrabna, lekka, także kurde też kusząca propozycja. A tymczasem do zobaczenia.